Rozdział pierwszy. Zbieranie dowodów. Shadowtown spowijał chłodny, wilgotny mrok. Neonowe szyldy lokali rozbłyskały migotliwym światłem, odbijając się w kałużach brudnej, pełnej pęknięć ulicy. Miasto oddychało cicho, skrywając w swoich cieniach więcej sekretów, niż można by przypuszczać. Komisarz Rex stał w ciemnym zaułku, skryty w cieniu pomiędzy dwoma starymi kamienicami. Tego wieczoru nie nosił policyjnej odznaki ani munduru. Miał na sobie ciemny, długi płaszcz, którego kołnierz postawił wysoko, by lepiej ukryć twarz. Nie mógł pozwolić sobie na błędy. Szop handlarz raz już mu uciekł. Teraz nie chodziło o to, by go od razu dopaść. Rex musiał działać inaczej, mądrzej. Potrzebował twardych dowodów. Przykucnął w cieniu, czujnie obserwując ulicę. Wszystko działo się dokładnie tak, jak się spodziewał. Pośród rzędów śmietników i starych skrzyń na rogu ciemnej uliczki stał szop pracz. Nosił tę samą skórzaną kurtkę, którą miał na sobie ostatnim razem. Rozpiętą, niedbałą, jakby chciał pokazać, że niczego się nie boi. Szop rozglądał się leniwie, ale jego oczy czujnie śledziły otoczenie. Po chwili podeszła do niego podejrzana postać, szczur ubrany w podarty, szary płaszcz. Rex wytężył słuch. Masz towar? Zapytał szczur, zacierając łapy. Szop uśmiechnął się krzywo i wsunął łapę do wewnętrznej kieszeni. Zawsze mam. Pytanie, czy masz pieniądze? Szczur nerwowo rozejrzał się na boki, a potem szybko podał mu zawiniątko banknotów. W zamian dostał małą, szarą paczuszkę. Aparat w łapie Rexa zrobił zdjęcie. Nie błysnął. Był dostatecznie nowoczesny, by działać bez flesza. Komisarz uśmiechnął się do siebie. Już miał pierwsze dowody. Kilka minut później do szopa podszedł kolejny klient. Tym razem lis o podejrzanym, aroganckim uśmiechu. Rozmowa wyglądała niemal identycznie. Kolejna paczka pieniędzy. Kolejne szare zawiniątko.
Rex wykonał kilka zdjęć, dokumentując całą transakcję. Nie były to jeszcze wystarczające dowody na postawienie zarzutów, ale jeśli udałoby mu się złapać szopa na gorącym uczynku, te fotografie mogłyby pomóc w oskarżeniu. Teraz musiał zaplanować kolejny krok. Rex powoli wycofał się z zaułka, nie spuszczając wzroku z szopa. Przestępca kończył rozmowę z lisem, ale już rozglądał się nerwowo, jakby coś przeczuwał. Może jego instynkt podpowiadał mu, że jest obserwowany. Komisarz wiedział, że nie ma już czasu. Odwrócił się i ruszył w stronę komisariatu. Miał wystarczająco dużo informacji, by przygotować zasadzkę, ale najpierw musiał jeszcze dokładnie przestudiować teren. Shadowtown było labiryntem wąskich uliczek i tajemnych przejść, którymi przestępcy poruszali się z łatwością. To właśnie dlatego Szop ostatnio mu umknął. Znał każdą boczną drogę, każdy ukryty kąt, każdy skrót. Rex nie mógł pozwolić, by sytuacja się powtórzyła. Na biurku w komisariacie rozłożył duży plan miasta. Skreślił ulice, po których najczęściej przemieszczał się Szop. Zaznaczył miejsca, gdzie widział go podczas handlu. Linie łączyły te punkty w skomplikowaną sieć. Jeśli znów będzie próbował uciekać, pobiegnie tymi samymi trasami, mruknął do siebie. Długopis zatrzymał się w jednym miejscu. Była tam boczna aleja, prowadząca prosto do jednej z opuszczonych fabryk na obrzeżach miasta. Idealna kryjówka. Tym razem się nie wymkniesz, gagatku. Rex uśmiechnął się do siebie. Miał plan. Teraz pozostawało go tylko zrealizować. Rozdział drugi. Tryb incognito. Komisarz Rex znał jedno proste prawo Shadowtown. W tym mieście nic nie było takie, jakim się wydawało. Dlatego jeśli chciał schwytać szopa na gorącym uczynku, musiał dostosować się do jego zasad. Potrzebował planu, nie siły, nie pościgu, ale sprytu. Przewrócił stronę w swoim notesie i zapisał jedno słowo. Przebranie.
Musiał stać się kimś innym. Kimś, kogo szop nie będzie podejrzewał. Godzinę później stał przed lustrem w małej łazience komisariatu, oceniając swój nowy wygląd. Miał na sobie długi, sprany płaszcz, który zakrywał jego sylwetkę. Na głowę wcisnął szeroki kapelusz, którego rondo rzucało cień na jego pysk. Szyję owinął ciemną chustą, a oczy ukrył za parą okularów przeciwsłonecznych. Nie do poznania! Mruknął, poprawiając kołnierz płaszcza. Teraz nie był już komisarzem Rexem. Był zwykłym, anonimowym mieszkańcem Shadowtown, który po zmroku szukał tego, co nielegalne. Miasto nie spało. Takie miasta nigdy nie śpią. Rex ruszył bocznymi uliczkami, trzymając się cienia. Przemykał pomiędzy starymi budynkami, starając się wyglądać na kogoś, kto po prostu szuka okazji do zarobku lub nielegalnego zakupu. Szop stał w tym samym miejscu co zawsze. Jego łapy były głęboko schowane w kieszeniach kurtki, a oczy czujnie obserwowały ulicę. Obok niego kręciło się dwóch innych podejrzanych typów: szczur i łasica. Rex zwolnił krok. Nie mógł się zdradzić. Podszedł bliżej. Czego szukasz, przyjacielu? Zapytał szop, lekko się uśmiechając. Rex nie odpowiedział od razu. Zamiast tego wyciągnął łapę z kieszeni, udając, że trzyma w niej gotówkę. Jestem tu tylko przejazdem. Chcę się dzisiaj dobrze zabawić i porządnie odpiąć wrotki. Szop przyjrzał mu się uważnie. Nowy mówisz? Mruknął, robiąc krok w bok. A kto ci powiedział, że możesz tu kupować? Słyszałem w klubie nocnym, że jesteś najlepszy, odparł Rex, starając się zmienić głos na bardziej chrapliwy. Szop uśmiechnął się pod nosem. Dobrze słyszałeś, ale muszę wiedzieć, czy jesteś godny zaufania. I przede wszystkim, czy dysponujesz odpowiednimi finansami.
Z kieszeni kurtki wyjął małe, szare zawiniątko i podrzucił je w łapie. Co potrzebujesz? Zapytał. Serce Rexa zabiło szybciej. Miał go! Wystarczyło tylko zgarnąć go na gorącym uczynku. Ale to był ten jeden krótki moment, w którym popełnił błąd. Wiesz co, myślę, że wezmę, zaczął mówić, a Szop nagle zmrużył oczy. Jego uśmiech natychmiast zniknął. Chwila, mruknął, przechylając łeb. Ja znam ten głos. Zapanowała cisza. Szczur i łasica zerknęli na siebie nerwowo. Szop przechylił się lekko do przodu, a jego oczy rozszerzyły się w nagłym zrozumieniu. A to ty! Nagle rzucił paczuszkę na ziemię i wystrzelił jak z procy. To glina! Wrzasnął i pognał w głąb ciemnej uliczki. Policja Shadowtown, stój! Rex zerwał się do biegu. Wiedział, że ten moment może nadejść, dlatego był gotowy. Nie da mu uciec, nie tym razem. Rozdział trzeci. Ważny świadek. Nocne Shadowtown było jak żywy organizm. Wąskie uliczki pulsowały cieniami, a ciemność zdawała się rozciągać jak sieć, gotowa pochłonąć każdego, kto w nią wpadnie. Szop zniknął w labiryncie zaułków, ale Rex nie zamierzał go stracić z oczu. Tym razem był przygotowany. Łapy komisarza uderzały o bruk, gdy ścigał przestępcę przez wąskie przejścia i śmierdzące alejki. Szop był szybki, poruszał się zwinnie, jakby znał każdy kamień, każdą dziurę w tym mieście. Rex jednak również odrobił swoją lekcję. Wiedział, którędy może uciec jego przeciwnik. Nie pobiegnie na główną ulicę, za duże ryzyko. W lewo jest ślepa uliczka, więc to odpada, ale w prawo. Rex przyspieszył i gwałtownie skręcił w prawo, zanim Szop zdążył tam dotrzeć. Nie tym razem! Syknął, rzucając się do przodu. Szop w ostatniej chwili zmienił kierunek, przeskakując przez rozrzucone skrzynki. Nie masz szans, psie! Krzyknął, odbijając się od ściany i wspinając po metalowej drabinie na dach budynku.
Rex zawarczał. Musiał zaryzykować. Bez wahania skoczył na kontener, odbił się i chwycił za dolny szczebel drabiny, wspinając się w górę. Szop był już na dachu i biegł po nierównej powierzchni. Z każdym krokiem zbliżał się do krawędzi. Przed sobą miał kolejny budynek, ale odległość między nimi była spora. Nie skoczysz! Mruknął Rex, czując, jak adrenalina pulsuje mu w skroniach. Szop spojrzał za siebie i skoczył. Powietrze na moment zawibrowało ciszą. Rex wstrzymał oddech. Szop wyciągnął łapy, sięgając drugiego dachu. Ale to był zbyt duży dystans. Nie! Krzyknął, gdy jego palce ześlizgnęły się z krawędzi. Rex rzucił się do przodu. W ostatnim momencie złapał go za nadgarstek. Szop zawisł nad przepaścią, machając nogami w powietrzu. Trzymaj się! Warknął Rex, napinając mięśnie, by go utrzymać. Szop spojrzał na niego, a jego oczy rozszerzyły się w panice. Upuszczaj! Wysyczał. Nie potrzebuję twojej pomocy. Jasne, że potrzebujesz, odparł Rex, zaciskając łapy. I nie zamierzam cię stracić. Szop szamotał się jeszcze chwilę, ale w końcu poddał się i pozwolił komisarzowi wciągnąć się na dach. Obaj przez moment leżeli, dysząc ciężko. W końcu Rex odwrócił się na bok i wyjął kajdanki. Koniec zabawy, mruknął, zakuwając Szopa. Masz prawo zachować milczenie, ale nie oszukujmy się. I tak będziesz gadać. Pokój przesłuchań w komisariacie Shadowtown był ponury. Oświetlała go jedynie pojedyncza lampa, rzucająca ostre światło na metalowy stół. W powietrzu unosił się zapach starego papieru i zimnej kawy. Ściany były puste, bez zegara, bez okna, tak by zatrzymany stracił poczucie czasu. Na twardym krześle siedział Szop, skrzyżował łapy na piersi i patrzył wyzywająco na Rexa. Choć próbował wyglądać na pewnego siebie, co chwilę nerwowo poruszał palcami.
Rex oparł się o stół i spojrzał na niego spokojnie, niemal pobłażliwie. Nie macie na mnie nic, rzucił Szop, udając znudzenie. Znaleźliście jakieś paczki. Rex milczał przez chwilę, bębniąc pazurami o blat stołu. W końcu sięgnął do wewnętrznej kieszeni płaszcza i wyjął kilka zdjęć, które zrobił wcześniej. A co powiesz na to? Podsunął fotografię pod nos Szopa. Na każdej z nich było widać, jak w ciemnym zaułku wymienia paczki z różnymi postaciami. Jego sylwetka, jego łapy, jego charakterystyczna blizna na uchu. Wszystko było jasne i niepodważalne. Szop spojrzał na zdjęcia i zamarł na sekundę. Potem prychnął i odrzucił je na stół. To, to fotomontaż! Powiedział, ale jego głos lekko zadrżał. Nic mi nie udowodnicie. Rex przesunął krzesło, usiadł naprzeciwko i spojrzał mu prosto w oczy. Wiesz, co mnie w tym wszystkim najbardziej bawi? Zapytał cicho. Szop nie odpowiedział. Ty tu siedzisz, zakuty w kajdanki, a ten, kto cię do tego wszystkiego wciągnął? Pewnie teraz siedzi w ciepłym gabinecie, liczy pieniądze, które na tobie zarobił i popija najdroższego szampana w mieście w towarzystwie najlepszych pań. Szop odwrócił wzrok. Rex nachylił się bliżej. Zgadza się, prawda? Ty ryzykujesz własną skórę, a on nawet nie kiwnie palcem, żeby ci pomóc. Szop skrzyżował łapy mocniej. Nie masz pojęcia, o czym gadasz. Mam. Wiem, jak to działa. Rex westchnął. Na początku wydaje się, że masz wybór. Że robisz to, bo chcesz, bo to szybki zarobek, bo nie masz innej opcji. Ale potem wpadasz w spiralę. Zaczynasz być im coś winien. Zaczynasz się bać. I nagle orientujesz się, że nie jesteś wolny, tylko uwiązany na krótkiej smyczy. Skrępowany, bez możliwości ruchu. Szop milczał. Oni cię nie obronią, ciągnął Rex. Nie pomogą ci, nie wyślą adwokata, nie zrobią nic, żebyś wyszedł. Wiesz, co zrobią? Znajdą sobie kolejnego naiwnego, który zajmie twoje miejsce. A ty będziesz gnił w celi, zapomniany przez wszystkich. Jesteś dla nich zwykłym pionkiem.
Szop zacisnął szczęki. A wiesz, co jest najgorsze? Rex pochylił się jeszcze bardziej, patrząc mu prosto w oczy. To, co sprzedajesz, niszczy innych. Szop drgnął. Ile rodzin straciło przez to dach nad głową? Ilu młodych skończyło na dnie? Ilu twoich znajomych przez to zniknęło? Szop nadal się nie odzywał, ale jego oddech przyspieszył. Rex odchylił się na krześle i spojrzał na zegarek na ręce. Zostało ci niewiele czasu, żeby gadać. Potem trafiasz do celi, a twoi przyjaciele nawet się nie obejrzą za siebie. Nie jestem kapusiem, warknął Szop. I nie możesz mnie tu trzymać wieczność. Jasne, Rex uśmiechnął się krzywo. Zobaczymy, jak długo w tym wytrwasz. Podszedł do drzwi i otworzył je szeroko. Wiesz co? Zostawię cię tu na chwilę. Może w ciszy łatwiej ci się myśli. Szop nie odpowiedział, tylko wbił wzrok w stół. Rex wyszedł, zamykając za sobą drzwi. Wiedział, że ma tylko czterdzieści osiem godzin, by znaleźć kogoś, kto go obciąży zeznaniami. Musiał znaleźć świadka.